No. Dzisiaj mamy ostatni dzień, wynajęliśmy sobie quada. I szczerze mówiąc, quad jedzie tak powoli, że za daleko nie zajedziemy. Ale mamy mapę, to sobie gdzieś tam wyruszymy. Jesteśmy gdzie? Przed Zakynthos.
Walimy tutaj na ten, tak?
Brzegiem? Czyli musimy jechać wzdłuż miasta.
No. Ergasi, Zakynthos. I tu w bok będziemy musieli.
Wzdłuż miasta będziemy jechać, no tutaj w bok, znaczy tutaj w bok, jak będziemy chcieli tam na tą zatokę wraku jechać. A tutaj, nie wiem, tam to na pewno i tak nie dojdziemy, bo tam to pół dnia byśmy musieli jechać. To albo musimy jechać tutaj na Kalamaki. Może jedźmy na Kalamaki i na ten mostek. A do miasta pojedziemy wieczorem.
No możemy jechać na Kalamaki, ale to będzie tutaj w bok.
Nie? No to na Kalamaki jest no, oznaczenie.
Zamiast...
Dobra, to let's go.
Yellow diamonds in the light, and we're standing side by side as your shadow crosses mine. What it takes to come alive.
Tak więc dojechaliśmy do celu. Nasz cel to była wyspa. Okazało się, że mostek jest zamknięty. Także zobaczymy. Ogólnie dzisiaj pogoda średnio pochmurna, ale nadal ciemno. Idziemy się zapytać, czemu zamknęli na most. See you soon.
We found love in a hopeless place. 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 Shine a light through an open door. Love and life I will divide. Turn away 'cause I need you more. Feel the heartbeat in my mind. It's the way I'm feeling, I just can't deny. But I gotta let it go. We found love in a hopeless place. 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 We found love in a
Ale my tędy będziemy jechać? O ja. O Boże!
Myśmy wjechali.
Yellow diamonds in the light, and we're standing side by side as your shadow crosses mine. What it takes to come alive.
O, jesteśmy na miejscu! Woda!
It's the way I'm feeling, I just can't stop.
Gdzie? Keri Beach? Co prawda są kamienie, ale woda jest też naprawdę superancka, przejrzysta. A tutaj to, oto, to jest właśnie tak zwana wyspia żółwia, która ma kształt żółwia. I tutaj, gdzie? Tutaj. Tutaj jest taka piaszczysta plaża i właśnie na tej plaży żółwie składają jajka. My tam już byliśmy, się kąpaliśmy, także fajnie. Teraz jesteśmy z drugiej strony. Co tutaj jeszcze mamy? Ogólnie myślałam, że będzie ładniejsza plaża, duża. Dosyć długo jechaliśmy. Tym quadem trochę nas trzęsło, ale widoki były piękne, także warto było. A sama plaża wygląda tak. Ogólnie było warto, woda jest piękna. Co prawda są kamienie, ale i tak się nie ma pogody do pływania, to sobie przynajmniej trochę pozwiedzamy natury. Ogólnie jest super. A tam pyza w kasku pomyka. Idziemy zaraz chyba coś zjeść i trochę nas tyłki bolą od tej trzeźwiawki. Ale ogólnie jest fajnie, przynajmniej tylu turystów aż nie ma. Można sobie wynająć łódkę. I właśnie tutaj mniej więcej na tym odcinku co robią? Szukają żółwi, są żółwie. Tam oglądaliśmy właśnie żółwie. Fajnie, szkoda, że nie ma słońca, wtedy woda jest jeszcze bardziej przejrzysta i niebieska.
We found love in a hopeless place. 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 We found
A tutaj parno na górze, co? Tutaj będziemy jedli. Z takimi widokami. O, coś mi w tyłek ukuło. A tutaj patrzcie, są leżaczki, żeby było słońce, można było poleżeć. No i tam jest ta góra. Ogólnie jest pięknie. Do jedzenia zamówiliśmy sobie. Co ty zamówiłeś?
Codfish.
Codfish. <laughs> Czyli kot, ale cała ryba, a nie filet, tak jak zazwyczaj mam w Anglii. Frytki i taka typowa sałatka grecka. Nie typowo, bo nie ma fety. No. A ja zamówiłam co? Kurczaka. Pierś z kurczaka, frytki, też do tego mam taką właśnie sałatkę. I chleb. I browar Amstel grecki. I taki widok.
We found love in a hopeless place. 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 Shine a light through an open door. Yellow diamonds in the light. And we're standing side by side as your shadow crosses mine. What it takes to come alive is the way I'm feeling, I just can't deny. But I gotta let it go. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place.
Jechaliśmy do stolicy Zakynthos, czyli Zante. Nie wiem, czemu tutaj też się nazywa Zakynthos. Nieważne. Tak więc my mieszkamy tutaj. Przyjechaliśmy tutaj, to jest dosłownie 3 km od naszego hotelu. I co, byliśmy już na deptaku. Z deptaku nic nie nagrałam. Mam jakiś wcześniejszy filmik, to może coś wam wrzucę. I co, teraz jedziemy na górę. A, i byliśmy na deptaku i na tym deptaku właśnie dostaliśmy tą mapę. To jest mapa wyspy, a tym wcześniej zwiedzaliśmy miasto pierwszego dnia. Tak więc mapa wyspy, a tutaj jest mapa miasta. Jak widzicie, mieścinka bardzo mała. Teraz musimy się dostać tutaj na tą górę. Wtedy szliśmy tutaj z buta, a teraz jesteśmy kładem, to musimy dojechać kładem. I nie wiem, chyba pojedziemy, chyba w sumie jest tylko ta jedna droga. Tak więc muszę tutaj sprawdzić dokładnie, gdzie jesteśmy, gdzie musimy wjechać i pojedziemy tutaj. I pokażę wam właśnie, jak widok, jak miasto wygląda wieczorem. A na pewno będzie pięknie, za dnia było pięknie, teraz też powinno być. Jak widzicie, mieścinka nie jest zbyt wielka. Nawet mała, bym powiedziała. Tak więc teraz jesteśmy tutaj. A wam pokażę zaraz na mapie, gdzie teraz jesteśmy. <clears throat> Tutaj sobie siedzieliśmy. Na mapie jesteśmy Przybliżenie. Myślę, że jesteśmy już poza miastem gdzieś tutaj. Na pewno. Tak więc ja tutaj szukam sobie drogi, a wam później pokażę, jak miasto wygląda. Właśnie tutaj z góry. Tutaj gdzieś, o tutaj z tej góry. Jesteśmy na miejscu. Tak wygląda góra. Lepsze widoki zostawiłam na deser. A tak wygląda miasto.
Shine a light through an open door. Love and life I will divide. Turn away 'cause I need you more. Feel the heartbeat in my mind.
Tyle naszej przejażdżki na dzisiaj. Może wam jeszcze coś pokażę z góry, ale nie wiem, czy będzie mi się chciało wyciągać aparat, telefon znaczy się. Także see you soon.
It's the way I'm feeling, I just can't deny. But I gotta let it go. We found love in a hopeless place. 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 We found love in a hopeless place.